Pierwsze spotkanie, pierwsze eliminacje i pierwsze podejście pod B S B i szybka kontra od antyterrorystów. To może być bardzo szybkie spotkanie. ENCE podejmuje Spirit i widzimy od samego początku e, dominację dwóch na jednego. E, szansa dla e, jeszcze ENCE, żeby szybciutko kończyć.
Niesamowity potencjał i to na pewno będzie dobra weryfikacja umiejętności samego Z N X-a, pojedynki z Hadesem, który też przecież ostatnio jest w naprawdę wybornej formie. Patsi na środku, run boost oczywiście w obawie, że Polak będzie ustawiony w oknie, gdzie nie został dorzucony granat, no może inaczej, w pierwsze tempo już może poleciał, tylko w tym momencie już nie ma tych dymów, które zasłaniałyby widoczność ekipie ENCE. No teraz dycha skłonny do wychylenia, ale poleciał granat dymny, który skutecznie uniemożliwi mu podejście na tą pozycję, uniemożliwi mu dostrzeżenie przemieszczających się terrorystów, a ci już czwórkowo blisko konektora, dorzucony nade, patsi sześćdziesiąt sześć punktów H P, jeszcze jest tutaj smoke na Hades, jest trafienie, no i właśnie pierwszy kontakt ze snajperem ekipy Spirit Academy, z Z N X-em, bez większych szans zawodnik ekipy atakującej, dycha też dokłada coś od siebie, s1ren z odpowiedzią, a snappi od w tym momencie już od okna kasuje s1rena, jeszcze przyspieszenie, tak jakby był w pełni przekonany, że zontix się tutaj znajduje. Teraz dostrzeżona broń bez większych trudności, to trafienie udaje się zanotować. No i gdyby nie odpowiedź od Godbaya, mielibyśmy drugą rundę z rzędu, gdzie antyterroryści tracą tylko jednego swojego zawodnika. Potrafisz udowadniać, że ten faworyt to rzeczywiście łatka, która powinna ci być, przy-, powinna ci być przypisywana zawsze.
pięć do zera Spirit Academy za chwilkę z taktycznym podejściem pod bombsite B. No i jest to okazja dla Snapiego, żeby pofragować. No to co najgorsze to to, że te właściwe wymiany strzeleckie są wygrywane za każdym razem bez straty chociażby jednego H P. Była decyzja, żeby przejść przez tego smoka, żeby gdzieś zaryzykować. Snappi zdobywa dwie eliminacje, nie tracąc choćby jednego H P. No jest ta odpowiedź od snajpera ekipy Spirit. No, także może gdzieś rzeczywiście ta dobra forma, która, którą prezentował w ostatnich dniach, będzie gdzieś tym złotym środkiem, bo no ENCE strzelecko jest dobrze dysponowane i tutaj wydaje mi się, że Spirit Academy no musi grać na sto do stu trzydziestu procent swoich możliwości, bo Hades i spółka no tutaj nawet nie, do tej pory jakoś bardzo się nie namęczyli w tym wszystkim i Spirit Academy z podejściem pod bombsite, a snappi od razu z odpowiedzią. Goodbye już bardzo obijany, no to wygląda naprawdę jak potężna różnica klas, świetny flash, sześć do zera. Mirage o wiele lepsze strzelecko też mam wrażenie, że Spirit Academy dzisiaj troszeczkę jakieś takie niepewne.
Przestraszone.
No właśnie, tak jakby troszeczkę wycofani, tak jakby bali się wychodzić na te pojedynki strzeleckie, jakby gdzieś wiedzieli, że to nie jest ten sam poziom co ENCE.
No ale tutaj nie ma co się bać, trzeba wychodzić na heady, trzeba wygrywać te pojedynki strzeleckie, tak jak teraz patsi. No właśnie Patsiego też brakuje. On jest troszeczkę bardziej doświadczony, on tutaj powinien zdobywać dużo więcej eliminacji, a to dopiero pierwsze trafienie w rundzie numer osiem.
Zontix na plecy, no zapowiada się przełamanie, no i zontix dwukrotnie teraz idealnie złapani Spinx oraz snappi. No i padło od e, Skippera na czacie, że, wy, że zobaczymy wynik szesnaście do zera. No a wszystko wskazuje na to, że jednak ten premierowy, ten punkcik honorowy już na pewno po stronie Spirit będzie, chyba że zobaczymy Hadesa w swojej najlepszej odsłonie. Jest już trafienie, no ale jeszcze na standardzie ustawiony Godby, tego Polak się nie wskazał, do której te playoffy należą się bardziej. Hades świetnie wcelowany, no i to musiało być proste trafienie dla Polaka. Patsi zestrzelone. No nie jest to najlepszy występ Patsiego, co i rusz oczywiście o tym wspominam, a to dlatego, że jest to troszeczkę bardziej znane niż koledzy, też ma za sobą troszeczkę większy bagaż doświadczeń, no ale w starciu z ENCE kompletnie nie jest w stanie tego pokazać. Hades w końcu zestrzelony przez Godby'a. No i przy przewadze swoich przeciwników w sytuacji czterech na trzech Spirit Academy podejmuje decyzję, aby przechodzić pod bombsite B. Tam już wraca snappi, aby wspierać swojego kolegę z drużyny. No ale też pytanie, czy Spinx w ogóle takiego wsparcia potrzebuje, bo też wiemy, że jest on w niesamowitej formie. Też był świetny, świetna zmiana. Dołączenie Sphinxa do ENCE wydaje się być naprawdę rewelacyjnym rozwiązaniem, tak samo jak i oczywiście dołączenie Hadesa kosztem wcześniejszego snajpera snappi. Oj, tutaj dostrzegł na pewno przemieszczającego się Z N X-em, mimo wszystko gracz Spirit Academy z eliminacją. Zamienili się tutaj troszeczkę brońmi, bo Godby aktualnie z A W P w dłoniach. No i dycha nie obawia.
Bardzo mocno bity patsi, zontix tak samo jest trafienie od Hadesa. No i jednak Spirit Academy wychodzi lepiej w sumie na tej przebitce na środku. Dwie eliminacje. Polskiego duetu już tutaj nie ma, nie ma Hadesa, nie ma Dychy. Także sam początek dla Spirit Academy teraz dobry. Mocno poobijanie oczywiście jeszcze zawodnicy, ale jest ta przewaga, którą trzeba teraz wykorzystać, bo tych pieniędzy zaczyna brakować. Przegrana runda równa się z, grane, z graniem na fullu, a Spirit Academy na bardzo słabym wyposażeniu. Dobre ustawienie pod bombsite'em B. Tutaj sam snappi, można grać troszeczkę inaczej, można podwoić bombsite'a, no bo snappi na pewno będzie gwarancją gdzieś chociaż tego jednego trafienia. Smoke, nade, flash. On ma mnóstwo granatów i dzięki temu ENCE może spokojnie grać dwójkowo pod bombsite'em A. Tam będzie Spinx, tam będzie doto, a Spirit Academy widzimy, że zmierza pod ten bombsite.
Doto wycofany, ustawiony od ticketu, kolega ustawiony jeszcze na dżungli, jest tam oczywiście znajdujący się spinx i to ta dwójka będzie miała za zadanie obronić bombsite'a. Jeszcze doto nie widzi, że akurat rampą przemieszczają się terroryści. No teraz na pewno takie informacje dał, dostrzegł graczy Tero, którzy, no co bardzo ważne, doto nie byli w stanie dostrzec. Snappi od razu wcelowany w pozycję na palącej, no ale paczka trafi-, e, plantowana na odwrócony standard i Godby rozprawiając się z doto, a w tym momencie zontix kasujący Sphinxa, ta dwójka daje już jasny sygnał Snapiemu, że nie ma czego szukać. Chowaj chłopie A W P, bo i tak nie będzie w stanie tej rundy wygrać.
Rund na swoje konto zapisuje. I można spokojnie tutaj powalczyć jeszcze o kolejne rundy. Doto na środku. No w końcu i on sobie pofragował. W końcu doto z szansą, żeby zdobyć eliminację. A Spirit chciało przyspieszyć. Hades, świetna kontra. Dycha z trafieniem i to jest po rundzie. No tutaj Spirit Academy chciało zagrać troszeczkę szybciej, chciało zmienić tempo gry, chciało zaskoczyć graczy ENCE, ale Hades nie potrzebował broni snajperskiej. Hades spokojnie z M cztery na świetnej pozycji, świetne eliminacje s1ren. Nawet już on nic
To się w kontekście Z N X-a, który urodę ma dosyć, no można by powiedzieć właśnie taką, delikatnie mówiąc, dziewczęcą. Ja też na początku zastanawiałem się, czy przypadkiem nie mamy tutaj e, zawodniczki w szeregach Spirit Academy. No według wszelkich informacji Z N X Aleksiej Złatkouski, co? No, e, jasno nam tutaj pokazuje, że jest to tylko uroda, e, taka bardzo, e, bardzo delikatna, która mogłaby e, sprawić, która no, bardziej skłania nas ku temu, że rzeczywiście tutaj e, taka sytuacja może mieć <laughs> miejsce, że mamy tutaj zawodniczkę, no nic bardziej mylnego, mamy tutaj pięciu zawodników, ma...
będą w stanie tą rundę wygrać. Z takim ustawieniem wypadałoby, no ale widzimy spinx trafienie, już tak jakby ENCE wiedziało, że coś tutaj się dzieje. Odpowiedź tylko jedna. Teraz patsi też dokłada coś od siebie, dycha z trafieniem, dwóch na dwóch, no i dycha dwadzieścia jeden trafień. Tak jakby wiedział, że nie musi teraz e, grać agresywnie. Czeka na Snapiego. Snappi już powolutku od Andera, za chwilkę będzie podchodził pod konektor, za chwilkę snappi będzie podejmował walkę. A dycha na rampie. On też cały czas czeka, cały czas wyczekuje ruchu Snapiego. s1ren na drewnie. No tutaj ten timing może być bardzo niekorzystny. Podniesiony kałach. Dycha już na standardzie. No trzeba będzie uważać na pozycję na pałacu. To jest tylko fake. Jeszcze s1ren nie wie, że Dycha nie plantuje tej paczki, trafienie od s one rena, no i dycha w ciężkiej sytuacji, dwóch na jednego, tego czasu coraz mniej, dwadzieścia pięć sekund. No i pytanie, czy będzie tutaj dwudzieste drugie, dwudzieste trzecie trafienie.
On dycha sprytne zachowanie, dorzucenie smoka jeszcze był w stanie wyeliminować Patsiego. Akademii gracza ENCE. No nie chciałbym posądzać o to terrorystów. Jestem przekonany, że w pełni świadomie, z szacunkiem do przeciwnika, z pełną koncentracją rozgrywają kolejne rundy, a to też chwali się graczom Spirit, że oni te straty odrabiają, że te kolejne rundy wyglądają w ich wykonaniu już lepiej. Teraz patsi oczywiście dycha słyszał uciekającego rywala, dzięki czemu zdobywa trafienie <laughs> no po plecach dycha po raz kolejny. No niesamowicie napędzony tutaj Polak, dwadzieścia cztery trafienia już, dwadzieścia cztery eliminacje na koncie dychy. No i
Standardowym ustawieniem, tutaj nie ma żadnej e, innej ustawki niż ten standard na Mirażu. I pierwsze trafienie od antyterrorystów e, wpadają. Jest trafienie od snajpera, jest trafienie od Patsiego, jest dobra ustawka pod B S M B. No tutaj dla ENCE nic dobrego w tej rundzie się nie dzieje. Hades i Spinx w sytuacji dwóch na pięciu. Jeszcze dorzucony ten smoke, kasuje patsi Sphinxa, no i Hades musiałby ustrzelić Ace'a, ale na pewno nie w tej rundzie, cztery, bo gra im się zdecydowanie łatwiej. Widać, że no coraz pewniej się czują, czternaście dwanaście, coraz bliższy ten wynik, trafienie jedno doto, no w końcu i on dokłada coś od siebie. Doto po raz kolejny, proszę bardzo, nie ma go właściwie przez całą mapę The Mirage, czternaście jedenaście, runda, w której tylko grają na pistoletach, doto wyjeżdża, rozdaje dwa heady i okazuje się, że ENCE za chwilkę taką rundę może zapisać na swoje konto. No tutaj Spirit Academy e, musiałoby naprawdę sobie mocno pluć brodę, że takiej rundy nie wygrali. Hades widzimy z samym Glockiem, bez kewa, ależ tutaj problemy, <laughs> doto po raz kolejny, piętnaście jedenaście. No i właśnie, doto właściwie przez jedną rundę nastrzelał prawie tyle, co przez całą mapę The Mirage. Ale to jest nieważne, że on ma mało tak trafień, skoro dzięki niemu wygrywają tą rundę cztery. Dycha dwadzieścia H P. E, bardzo mało na pasku zdrowia, ale ENCE ma to otwierające trafienie, ma całkiem ciekawe pozycje. No i może się okazać, że na takim wyposażeniu za chwilkę ENCE będzie domykało mapę The Mirage. To będzie podejście prawdopodobnie pod bombsite B. Jest ustawiony jeden z graczy na oknie, on będzie próbował w timing za chwilkę gdzieś pewnie wchodzić na plecy, łapać rotację. Jak strzelecko poradzi sobie Spirit Academy pod bombsite'em B. zontix już wie, co się dzieje, zontix wie, że to jest podejście pod ten B S. Patsi z broni snajperskiej, jest trafienie od Patsiego, ale za chwilkę będzie miał bardzo duże problemy. Snappi z trafieniem, Hades tylko dwanaście H P, no i teraz i Godba, i Z N X no muszą radzić sobie w tym odbijaniu, jeżeli chcą zostać jeszcze na Mirażu, jeżeli chcą jeszcze rozgrywać te kolejne rundy. Nie ma trafienia, jest trafienie od Snapiego, jest trafienie od Sphinxa.
Numer dwa pojedynku pomiędzy ENCE oraz Spirit Academy. No nie najlepiej ta mapa pierwsza potoczyła się dla e, Akademii Spirit. Widzieliśmy, jak triumfowali tam gracze ENCE, no i teraz przyparci do ściany muszą mierzyć się na piku swojego rywala. A mapa Nuke wcale do najłatwiejszych oczywiście dla Spirit do najłatwiejszych należeć nie będzie. Runda pistoletowa, no jak na razie rzeczywiście pozytywnie, trzech na jednego i doto zawodnik, na którego zwracaliśmy uwagę, miał najmniejszą chyba ilość eliminacji właśnie na Mirażu, no i tutaj zestrzelony w tym.
W dyspozycji w takiej rundzie. ENCE z trafieniem otwierającym, patsi skasowa-, skasowany, snappi z otwierającym trafieniem. No i to jest dobry, dobry fragment dla ENCE. Otwierające trafienie. Spirit Academy od razu próbuje zareagować. Sprawdzają kwadrat, sprawdzają swoje kolejne pozycje, a doto wszystko słyszy. doto dał informację teraz swoim kolegom, że była rotacja pod bombsite B. ENCE powinno decydować się na zmianę decyzji i wydaje mi się, że oni powinni szybciutko rotować pod B S A. Wychodzą no tutaj na świetnie ustawionych graczy Spirit Academy. No troszeczkę zastanawia mnie ta decyzja od ENCE. snappi siedem H P. No to było naprawdę bardzo ryzykowne. Świetnie tutaj ustawiona ekipa antyterrorystów. Donk za chwilkę też będzie podchodził od jednej pozycji. No i Hades, to jest ważny moment, żeby Hades zdobywał tę eliminację z małymi problemami. Z N X dokłada coś od siebie. No i mówiliśmy, chwaliliśmy go już kilkukrotnie. Zobaczymy, czy to jest ten moment, w którym on będzie w stanie wygrać tą sytuację clutchową dwóch na jednego. Na pewno usłyszał Snapiego. Jest celne trafienie. No i pytanie, czy on wie, gdzie jest doto? Jest zestaw do rozbrajania. Chce to zrobić na raz. Defuzuje tą paczkę, no było blisko, żeby zdobył tą jeszcze jedną eliminację. No i zaczynamy. Runda numer sześć. Już wiemy, jaki jest zamysł wykorzystania s i rena w tej rundzie. On agresywnie, on ustawiony na czerwonej, na outside, no i s i ren zrobił robotę, dwie eliminacje, świetny początek od antyterrorystów, patsi dokłada eliminację, ale ta runda się sypie dla graczy ENCE. s i ren zrobił zbyt wiele, no i patsi z kolejną eliminacją. No proszę bardzo, ENCE w takim momencie, z takimi problemami, Hades z jedną eliminacją, on już wie, że tej rundy nie wygra, wyrzuca A W P tak, żeby Spirit Academy nie podniosło jej, żeby Spirit Academy nie miała możliwości zagrania z taką bronią snajperską bez dokupienia jej. Także Hades, no tutaj ciężka sytuacja, już domykane właściwie z każdej strony, strony od silosa, od pleców już też jeden z zawodników i to musi być koniec.
Zachowanie Patsiego dobre, dorzucone granaty zapalające na outside, które uniemożliwiają skutecznie, roz, skutecznie rozprzestrzenić się tym płomieniom. No i wejście pod bombsite A. Czasami jak nie idzie, nutka szaleństwa, próba przyspieszenia, to bardzo często potrafi działać. Ostatecznie zejście do szybu wentylacyjnego, a na to już tylko się mnie. Można jasno dostrzec, że większą ilość zdobytych rund e, mają oni po stronie C T, co nie zaskakuje, bo raczej większość drużyn po prostu tak ma.
O niemniej z tak dużej straty ENCE może po prostu sobie nie poradzić w odrabianiu, chociaż dycha bierze się mocno do roboty. Tutaj już dwa trafienia dla Pawła, pozycja Paciego w dalszym ciągu była zaskoczeniem. Dobrze tutaj gra w tym momencie, gra Spirit Academy, jeszcze odsmokował się, oj, te płomienie nie dosięgają ostatecznie Paciego. No i widzimy, zontix już przychodzi w sukurs tutaj swojemu koledze. Patsi radzi sobie na outside z doto i mimo tego, że dycha zagwarantował dwie otwierające eliminacje, to znowu delikatnie pod kreską są gracze ENCE. Patsi wyjście przez smoka, nadziewa się na wcelowanego Sfinksa i Sphinx też kasuje na kurniku ustawionego kolejnego gracza ekipy Spirit Academy. Zejście pod bombsite dolny, zejście pod pozycję Zontixa. To niekoniecznie musi skończyć się dobrze.
Szef.
Ten spray troszeczkę delikatne problemy widzieliśmy, nie udało się trafić w głowę, ale najważniejsze, że eliminacja jest zanotowana i uniemożliwił tym samym zaplantowanie ładunku C cztery. Sphinx kontra zontix, terrorysta czy zawodnik ekipy broniącej, coraz goręcej i ostatecznie Sphinx. Oczywiście Hadesa, teraz on na naszych ekranach, dojazd dychy, jest trafienie numer jeden, ale znowu zapominają tutaj gracze ENCE o Patsim. To jest jego taka markowa pozycja. Po raz kolejny mieliśmy okazję go tutaj obserwować i po raz kolejny on sprawia spore problemy terrorystom. Notujące dwa trafienia na konto. Hades od gniazda, e, przepraszam, oczywiście dycha od gniazda. Hadesa z nami nie ma, obok dychy jest ustawiony doto. Mnóstwo czasu, naprawdę dużo sekund, aby można skoordynować atak, aby można było przemyśleć to, gdzie chce się podejść, ale pozycja pod gniazdem w tym momencie Zontixa przyniosła trafienie, dycha jeszcze z eliminacją jeden na trzy, zamienia nam się w jeden na dwa. No i sam Paweł już czym prędzej stara się przejść pod bombsite B. Antyterroryści będą zdawali sobie sprawę z dosłownie za ułamek sekundy z tego, gdzie paczka zostanie zaplantowana już w szybie wentylacyjnym. Jest ustawiony jeden z graczy Spirit Academy. Przyspieszenie w wykonaniu Donka, to nie umknęło uwadze Pawła. Próba skanowania i dopiero w drugie tempo paczka zostanie przez niego zaplantowana. Robi to na raz, no i antyterroryści nie byli w stanie mu w tym przeszkodzić. Dycha! No gdyby jeszcze przeciągnął tutaj tego spraya na głowę Donka.
Nawet nie ma jednego smoka, oni chcą strzelecko taką rundę wygrać. Zmiana decyzji, podjazd pod Heaven, a doto ma swoje problemy strzeleckie, tylko pięć trafień i w tej rundzie nic więcej nie dokłada, także terroryści z otwierającym trafieniem, Hades skasowany. No nie wygląda to dobrze dla ekipy ENCE, wygląda to tak, jakby za chwilkę ta runda miała wpadać na konto terrorystów, dwa otwierające trafienia, no i Spirit Academy, zajęty Heaven, można domknąć to od przybudówki. No pozycje są rewelacyjne.
Dycha z, rewol- z dual beretami na tym bombsite. No zobaczymy, ile Dycha wyciągnie z takiej sytuacji. ENCE musi trafić z ustawieniem. Spinx celowany w heaven. Dycha cały czas ze standardu. No tutaj muszą wpadać multifragi. Tutaj i Spinx, i Dycha muszą zrobić genialną robotę, no bo Spirit Academy ma świetny pomysł na domknięcie tej rundy.
Dual Berety w dłoniach Pawła i za momencik szansa na zanotowanie trzech trafień. Spirit Academy powinno zaskoczyć tutaj całą swoją trójką, tak aby nie było trudności, ależ niewiele zabrakło, raptem dziewięć punktów zdrowia na koncie Zontixa i Dycha może żałować, że nie udało się zanotować tego kolejnego fraga, tym samym wstrzymał tutaj Patsiego, no ale niestety Paweł nie miał możliwości podniesienia broni, wycofał się Dycha, chce dołączyć do kolegów na snappi na rampie, tutaj jest pomoc od Hadesa, obity, jest już donk zestrzelony finalnie ten zawodnik, Snappi musi zagrać bezpiecznie, on tutaj musi się wycofać. Jeśli terroryści wejdą pod bombsite B, to musi zyskiwać czas dla kolegów, aby ci mogli zrotować i wspierać go w obronie tego bombsite'u. Jest już Dycha na podwójnej, sam snappi ustawiony w ciemni. No dobrze by było, gdyby przypi-, przypisał tutaj jeszcze jedno trafienie, no ale jak na razie Dycha pomocy nie potrzebował i nie ma trafienia od Snapiego. Całe szczęście dla drużyny ENCE, oni nadal mają przewagę, tyle że paczka będzie zaplantowana i trzeba będzie odbijać pod presją czasu.
Dwie osoby od krótkich, jedna osoba od rampy. No i trafienie od doto, bardzo istotne. Z N X to nie jest dobra pozycja na tak zaplantowaną paczkę. No za chwilkę powinno ENCE namierzyć go i taką rundę zakończyć. Doto trafienie, szować na rampę, no i snappi za chwilkę może sobie pofragować. No ten nade zobaczymy. Idealnie dorzucony snappi z jedną eliminacją. No mocno pobija na czwórka graczy Spirit, od razu Dycha z tą rotacją. No tutaj trzeba będzie pofragować, nie może Dycha popełniać błędów. Świetna zagrywka Dychy, dwa trafienia. Paczka nawet nie została zaplantowana. No nie no, Dycha to jest szef, Dycha to jest zawodnik, którego się...
Tutaj mocno gracze Spirit Academy. Powrót na lobby, mnóstwo jeszcze tego czasu, bo minuta do zakończenia rundy to oczywiście sprawia, że można tutaj spróbować zasiać ziarnko niepewności w głowach ENCE. Hades jeszcze sprawdzi sobie gniazdo, ale on będzie już od przybo. On będzie bronił dostępu do bombsite'u A i będzie wspierał Dychę, podejście na Pawła. No to e, wydaje się nie być dobrym rozwiązaniem, ale poleciał świetny flash, wyjście do i Dycha w bardzo prosty sposób zestrzelony. Dycha, e, Hades oczywiście przebija smoka, rozprawia się z Patsi, wcelowany w tym momencie w gniazdo Olek. No i ciekawe, czy tam padła, padł call, że jeszcze rywal jest tam ustawiony, nie ma to już znaczenia. Snappi dwukrotnie, Donk wytrzymał, trzynaście do dziesięciu. Odczuwalna jest trafienie od Snapiego na Patsim. No i troszeczkę koncepcja, którą terroryści sobie założyli w tym momencie spaliła na panewce, ale trafienie od Z N X-a. Tutaj snappi wychylony w taki sposób, gdzie w bardzo banalną, banalną dla snajpera sprawą było zdobycie tej eliminacji. No tutaj akurat Z N X się nie popisał, dzięki, dzięki czemu dycha dwukrotnie. Sphinx, o i tutaj tego chyba terroryści nie sprawdzą. Chyba nie będą się takiego miejsca Sphinxa spodziewać. Jest trafienie, ale odpowiedź błyskawiczna od s i rena. No i Hades kontra s i ren, snajper kontra zawodnik, który we swoich dłoniach ma dłoń typu rifle, jest to A K czterdzieści siedem. Hades już z kurnika. No przeciwnik ustawiony w bombsite i Olek za momencik będzie zdawał sobie z tego sprawę. Tutaj musi być bardzo szybki Hades. No i nie zawodzi. Ratuje tę rundę ekipie ENCE. Tej połowy i za momencik będzie też okazja, aby wyjść na prowadzenie w tym powoli już decydującym fragmencie meczu.
Świetne zachowanie od Hadesa i doto, tego nikt nie będzie się spodziewał. Doto na plecach, w najważniejszych momentach to ENCE wychodzi na prowadzenie, ale tutaj piękne trafienie od snajpera ekipy terrorystów i to już trzecia eliminacja. To była przed chwilą sytuacja pięciu na dwóch i ENCE traci doto, Sphinxa, Hadesa. Trzy eliminacje wpadają na konto Z N X-a. No to jest runda, w której ENCE, jeżeli jej nie domknie, będzie mogło mieć do siebie bardzo duże pretensje. Świetny pomysł, świetna zagrywka od samego początku. No i później troszeczkę ta agresja skarcona ENCE z problemami. Bombsite A powoli przejmowany. Bombsite A już jest tutaj patsi, jest Z N X. Za chwilkę będzie można dorzucić smoka na przybo. Ten timing bardzo teraz korzystny. No i dycha ratuje swoją ekipę bardzo mocno i na pierwszej, i na drugiej mapie. No, pokazują charakter, ale ENCE pokazuje, że w tych najważniejszych momentach to oni mają zawodników takich jak Hades, czy takich jak teraz spinx, który nie boi się grać agresywnie, który gra agresję od początku rundy, zdobywa dwie eliminacje, Hades na drzwiach, świetnie ustawiony. No to musi być koniec, to musi być G G, to musi być wygrana mapa na konto graczy ENCE. Przed chwilą też była sytuacja pięciu na dwóch, wtedy Hades to uratował, teraz antyterroryści chyba już takich błędów nie popełnią. s i ren jeden na pięć i tutaj już nie będzie ani jednego fraga więcej. ENCE.